Siedzę sobie tutaj jakby nic i popijam kakałko.
I przyszedł do ciebie niecny Krzyś. To ja.
Dobra, witaj mój upośledzony przyjacielu. Co ci dzisiaj sprowadza tutaj do mnie? <laughs>
<laughs> Witaj, mój zdałniony kolego.
Bo powiedziałeś, że jesteś głodny. Tak usłyszałem, takie ten.
Nie, prawda jest taka, że od 2 miesięcy siedzisz w mojej kuchni.
<laughs> To prawda, nie wychodzę stąd. Ja jestem Paweł, a to jest Krzyś. No, słyszałem, że jesteś mega głodny i chcesz zjeść jakieś ciasto, ale nie lubisz warzyw, owoców i nic, co nie jest mięsem. No. <laughs> Jakie masz rozwiązanie na ten drastyczny pomysł, Krzysiu?
Dokładnie. Więc słuchajcie, wiele osób nas się pyta, jak my sobie radzimy, jeżeli są jakieś przyjęcia, imprezy, fety, zabawy i tym podobne.
Ej, a wiecie, że od kiedy Krzysiu nienawidzi owoców, to przestał je jeść? Dobra, kontynuuj.
Jak upiec ciasto? Jak upiec ciasto, jeżeli nie lubi się tych
Wy jeszcze nawiązując do tych imprez, to zapomniałeś, że my nie chodzimy na imprezy, bo nie mam czasu na takie rzeczy i przyjaciół nie mamy, zaczynając od tego.
i przyjaciół. <laughs> Tak, nie mamy przyjaciół.
Więc my siedzimy cały czas w tej kuchni i robimy po prostu takie pojebane challenge, bo nie mamy życia.
Dzisiaj upieczemy tort.
Tort, tak, dzisiaj upieczemy tort, bo Krzysiu zawsze marzył o torcie. Nie wiem, czy wiecie, jakieś 2 miesiące temu miał urodziny, nie zrobiłem mu tortu, bo zapomniałem. No to zrobimy dzisiaj.
No, dostałem tylko krzesło, ale aż krzesło.
No, ale krzesło jest aż krzesło, więc szanuj.
Aż krzesło. Dobra, zrobiliśmy małe zakupy, więc tak, kupiliśmy takie najpotrzebniejsze produkty do robienia tortu.
Tortu, czyli no to na końcu powiemy.
Kiełbasę.
Czyli tak, kiełbasa do tortu, kiełbasa tortowa, dawaj.
Tortowa. Mięso mielone tortowe.
Mięso mielone tortowe razy 2.
Razy 2.
Tutaj.
Salami wyborne tortowe. Szynka szwarcwaldzka.
Każdą bułę. O, czyli bardzo dobra szwarcwaldzka szynka.
Tak, ze Schwarzwaldu.
No.
Mini kabanosiki.
Mini kabanosiki.
Paróweczki.
Paróweczki.
Jedyny owoc, jaki jem.
O, i oczywiście na końcu pasztetowa wieprzowo, czyli najlepszy składnik, który pasuje do tortów, co nie?
Kuglarz. Jeszcze <laughs> ser leśny.
I jeszcze co mamy? <laughs> I ser leśny. Wiem, wiem. Miało nie być owoców, ale ser to nie jest owocem, pomimo...
No nie, nie, nie.
Nie, nie.
Boczek mocno wędzony.
Mocno wędzony. Krzysiu, Krzysiu, Krzysiu robi ciasto, piecze tort.
Piecze tort.
Dobra, Krzysiu, to tak, dzisiaj twoim zadaniem jest upiec tort. Masz tutaj podstawę. Podstawy, podstawowe przyrządy takie jak, no tak jak to właśnie.
Tak. No ja myślałem, że posiekasz cebulę.
Tak myślałeś, ale się przemyślałeś, jak zwykle.
No.
Myślisz, że takie kamerowanie to łatwe zadanie? <laughs>
Nie to co ja.
No.
Tylko nic nie robię, bym tylko siedział i jadł.
Tylko nie zniszcz naszej podstawy, bo będziesz ten, bo będzie mi smutno strasznie.
No właśnie. Chcę zrobić, żeby to było tak ładnie.
Krzysiu i profesjonalne otwieranie. Tak się właśnie otwiera. Jak gdybyście kiedyś próbowali otworzyć podstawę do ciasta.
No, zapomniałem wziąć ze sobą mój otwieracz do tortów.
<laughs> No, z całą pewnością.
Zwykle bez niego nie wychodzę z domu.
Ej, zdarłeś przednią skórę naszego podstawy.
No bardzo mi przykro. Jak to pachnie?
Ej, teraz wiesz, że ciasto cierpi, bo one też czuje.
Ładnie pachnie.
Trochę.
Pomachaj.
Najważniejszy składnik. Patrz, jak się robi tort. Musicie znać takie rzeczy, co nie?
Tak.
Krzysiu, nie wiem, czy wiesz, wiecie, jest artystą przy okazji.
Bo jak to się mówi, nie jemy tylko smakiem, ale też węchem, oczami. I to jest tak zwana zboczona gwiazda.
No dobra, to co? To, wiesz co, to ani trochę nie przypomina tortu. <laughs> Na pewno, Krzysiu, wiesz co robisz. <laughs>
Zaufaj mi, jestem ekspertem. O nie!
A co ty chciałeś zrobić?
Zjebałem. Obrócić to na drugą stronę. Może się uda.
Bo ja myślałem, wiesz jak myślałem? Myślałem, że położysz potem kolejne warstwy i potem na całą długość zrobisz boczek.
To jest moje ciasto.
No, to jest Krzysiowy tort. Potem świeczki będziemy montować jeszcze.
Nie wyszło tak, jak planowałem. Okej, to teraz mięcho robimy.
No dobra, to bierz mięso.
Najpierw posiekam cebulkę.
Krzysiu, Krzysiu, Krzysiu kroi chleb.
To ja. Czy wam też jest smutno i chce wam się płakać, jak kroicie cebulę?
Krzysiowi zawsze jest smutno. <laughs>
Nie zawsze, nie, to zależy. Jak jest taka porządna, świeża, ale zarazem dojrzała cebulka, taka o, żarąca po oczach, to jest cudownie.
Przyznaj się po prostu, jesteś mazgaj. <laughs>
No smutno mi. Przyprawy.
O, przyprawy. Co? Dużo masz tych przypraw, Krzysiu, coś widzę.
No tak.
No, widzę, że się nie oszczędzałeś w przyprawach.
Ciężko znaleźć to, co... A wiesz, przyprawy są ważne. No nie, przyprawa do wieprzowiny mi się skończyła.
No, widzisz?
Na szczęście jest do mielonego. To jest prawie to samo.
Da radę?
Damy radę, easy.
Easy peasy.
Ja nie dam rady, ja sobie nie poradzę, De Krzysiu sobie nie poradzi. Nie ma rzeczy, której nie dałbym rady zrobić. Dobrze o tym wiesz.
Kupę bez siku?
Co? <laughs> Przecież nie da się zrobić kupy bez siku.
<laughs> Nie no, da się, bo tak jest w czytniku. <laughs> Ej, Krzysiu, a jakbyś na przykład cofnął się w czasie i wyruchał sam siebie, to to jest samogwałt?
Tak.
Czy już nie? <laughs>
Zależy, ale że takiego małego Krzysia?
Nie no, możesz takiego zwykłego. <laughs>
Aha. No raczej to byłby rodzaj samogwałtu. Mówiono mi, że jestem szalony, że chcę zrobić mięsny tort.
Odpowiadałem im tak.
Tak. A ja im powiedziałem, a czy Hitler był szalony, jak napadł na Czechosłowację?
A teraz wszyscy razem!
Krzysiu, Krzysiu, Krzysiu kroi chleb.
Siu, Krzysiu, Krzysiu kroi chleb. Ta piosenka zostanie w naszych umysłach już na zawsze, te Krzysiu.
Tak.
A jaki dzisiaj mam dzień?
Ostatni piątek w tym tygodniu.
No dobrze, Krzysiu. A ty wiesz, jak się robi mięso?
No.
Ej, a czemu nie dodałeś tam owoców, Krzysiu? Myślałem, że lubisz owoce. O kurde, ale poszło.
Ach, jak z dupy. O, ale pachnie czosnkiem.
Ale będzie wysmarowanko.
No.
Ty te parówki w ogóle chcesz ten pokroić?
Parówki pokroimy w takie kawałeczki i z tego zrobimy na górną warstwę.
A. Dobra. To co?
Ok, no to teraz salami układamy. Tutaj patrzaj. Tak ładnie trzeba.
Jak to się mówi, mięsny tort się robi. Mięsny tort, mięsny tort, mięsny tort. Dobra, dawaj teraz tą zaprawkę, Krzysiu.
O.
To chyba na każde piętro trochę, co nie?
Chyba tak.
O, pyszna zaprawka, ale będzie smacznie. Jak to się mówi? Będzie jedzone.
Tyle mięska. Teraz...
To teraz chyba kolejne piętro, co nie?
Nie, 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 nie.
Nie?
Teraz warstwa serowa.
A, no tak, przecież bez sera to nie będzie to samo.
A, ser leśny. I teraz następna warstwa. I co tutaj?
To teraz chyba paróweczki.
Ja bym zrobił pasztet i na to parówki bym wsadził.
Dobra, to dawaj ten pasztecik.
Gdzie mi uciekasz, bestio? A to pasztet.
I walcz z tym pasztetem, Krzysiu.
No nie, nie chcę zmiażdżyć tortu, bo to jest delikatne.
Aha, to delikatnie.
Tak, właśnie, to jest delikatne, a pasztet nie jest delikatny.
Kurde, takie ci robię makro ten ujęcia, że po prostu ludzie będą tak patrzeć. Jaki pasztecik.
Tutaj wiesz, co by pasowało?
Mm.
Jakaś śliwka albo żurawina. Ale jak już to mówiłem, w tym odcinku nie ma żadnych owoców. Jedyny owoc, jaki będzie, to cebula. Pora na paróweczki.
Kiełbaski.
Najlepiej będzie, jak nam to się uda.
Wiesz, jak się w sumie zastanawiam, czy nie lepiej było, jakbyś wzdłuż przekroił, nie w poprzek.
Nie, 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 nie.
Nie?
Nie ucz Krzysia robić mięso. Układamy dalej.
Parówki, parówki, była se kiedyś paróweczka, <laughs> nazywana Krzysiem. <laughs> I tą parówkę przecięto na pół. <laughs>
Nie chcę być parówką.
A kim wolisz być? Pomidorkiem.
<laughs> Kiełbaską.
<laughs> Optymalnie jest ok, generalnie. Co, na to jeszcze warstwę tego dasz teraz?
Czego? Pasztetu?
O nie.
Nie.
Tego, jak to się nazywa? Tamtego, zaprawy.
Nie, to ja bym na trzecie dał chyba.
Tak? A ta ile tam tego jest?
Chociaż...
Bo jeśli masz bardzo...
No na jeszcze jedno. Na jeszcze jedno.
Na to jedno, tylko jedno. Ej, ale może sera też tu damy na tym piętrze.
Tak, ja bym też dodał sera i na to jeszcze salami.
A szynka?
To jest szwarcwaldzka, to na końcu. Teraz ja bym jedną kiełbasę dodał.
Mięsny tort się robi, niedługo będzie zrobiony, bo mięsne torty to jest to, co Krzyś lubi.
Dobra, i dawaj następną tą podkład.
Tak, i następna warstwa, finalna.
No właśnie o tym mówiłem, żebyś na tą środkową zrobił, bo wtedy to się ładnie przykryje.
Tak. O Jezus.
No. Ale to dobre! Krzysiu, you are the genius.
<laughs> I am a wizard.
No.
Tego nas uczyli w szkole magii i gastronomii.
Ej, to wygląda już ładnie, co nie? Takie ciasto.
Tak, ej, jajebiks, ej, to wygląda super.
Jeszcze to. Coś czuję, że to będzie najlepsze ciasto w historii ciastów. Masz dużo tej zaprawy, wszystko tutaj ci się styknie?
Dobra, najwyżej trochę zostanie.
Dobra, już chyba styknie, jest dużo. Wszystko zgodnie z planem. Najlepszy tort się szykuje. Smacznie będzie dziś. Tu, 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 tu.
U mnie...
De Krzysiu.
O, patrz, a ja mam jeszcze taki ładny, dziurawy ser.
De Krzysiu.
Jakbym dostał coś takiego na urodziny, ja bym się popłakał.
Chyba tak.
To by był... I ty byś powiedział, Krzysiu, dlaczego płaczesz? A ja bym powiedział, to łzy szczęścia.
Ładują na ten tort.
Tak.
Na końcu jeszcze świeczki pamiętaj, ale to już wyjmiemy z tego. Jak się już zrobi.
Już wyjmiemy.
Mięsny tort z samego mięsa. Mięsny tort, gdzie warzyw nie ma.
Nie ma.
Ale nic nie przebije słynnego mięsnego tortu de Krzysia.
Słynny Krzysiowy mięsny tort. No, z 1,5 kilo mięsa.
No myślę, że spokojnie. No dobra, to co? Wszystko chyba.
Wszystko mamy gotowe. Piekarnik jest nagrzany. Bierzemy naszego potwora. I wkładamy do piekarnika. Papa. Widzimy się za 20 minut. To co, Pawełku, jesteś gotowy?
No, Krzysiu, wyciągaj tego demona. Ale się pięknie robi.
Powiem wam tak, no, jeżeli chodzi o zapach, może nie jest to surströmming, ale pachnie wyśmienicie.
No, po raz pierwszy przedstawiałem wam mięsny tort. Mięso 100%.
No nie 100%, bo jeszcze ser, ale o Jezus, jak to pięknie wygląda.
Jak to ładnie pachnie. Ja cię kręcę, Krzysiu, jesteśmy kulinarnymi geniuszami.
Geniuszami, dokładnie.
No. Ej, jak to pięknie wygląda. Ej, nie no, Krzysiu, wygląda to bosko.
Aż robię fotę. No pięknie po prostu, coś pięknego.
Mhm. Dobra, Krzysiu, chodź tutaj. I tak właśnie oto robi się <clears throat> tak zwany mięsny tort. I teraz dzisiaj zaraz czeka nas oficjalna degustacja.
Tak.
Krzysiu tutaj wszystko poda, tak czy siak. Najlepszy w historii tort, po prostu tort mięsa, prawie full procent mięsa, nie licząc sera, cebulki i czosnku. Patrzcie, jak się ładnie kroi. Ale torcik. Dzieci.
Przecież to jest challenge, teraz musimy to zjeść.
O nie!
No.
O, ojoj, troszkę się...
Ej, a wiesz, jak się urodzisz tam 29 lutego, to masz co 4 lata masz urodziny, więc tak naprawdę jesteś dużo młodszy od całej reszty.
Jesteś dużo młodszy. Tak.
Oficjalna degustacja najpyszniejszego tortu.
Siup!
Sprawdźmy to. Kurde, ciężko to nałożyć w ogóle.
Dużo czosnku.
Dużo czosnku, ale czosnek akurat jest dobry, wiesz? Ale taki...
Jak dla mnie bardzo dobry.
Dobry. Taki dobry. Nie wiem w ogóle na czym przyrównać smak, co nie? Taka fajna mieszanka.
Czymś dobrym.
No.
Boczek jedynie się troszkę za mało przypiekł, ale jest dobry.
Ale chyba nie jest źle.
No tak, jak takie wielkie kawałki czosnku, to się nie ma co dziwić.
Daj spokój, dobrze jest.
Nie, nie, ja nie narzekam.
No. Teraz będziesz zapraszać ludzi i powiesz, gdzie może trochę mięsnego tortu, bo mi został.
Tak, tak by go.
No, teraz możesz robić imprezy i będziesz zamiast poczęstunka, to wiesz, mięsny torcik, elegancko.
Od dzisiaj na każdej imprezie mięsny tort.
Ludzki żołądek jest w stanie zmieścić normalnie o wiele więcej niż ci się wydaje.
Ja cię. Spróbuj tej szynki szwarcwaldzkiej. Ty nie masz kawałka, co sobie... Nie, masz tutaj.
No, nie, mam. Zaraz spróbuję. No.
Biszkopt jest troszkę za słodki ogólnie.
No.
Ale pasi. Nie, nie ma tragedii.
Tak, jak tak wygląda właśnie mięsny tort.
Tak wyglądają impreza u Krzysia.
No, jak widzicie, bardzo smaczny, polecamy, to był taki eksperyment. No i co dużo mówić, to tyle chyba w dzisiejszym odcinku.
No.
To był taki odcinek kulinarny.
Tak, jeżeli macie jakieś chore przepisy, piszcie. To był Paweł z kanału Bladii, a to był Krzysiu z kanału The Krzysiu.
A nie, to był Paweł z kanału Bladii.
No, to był Paweł z kanału Bladii.
No. No.
No, a to był z kanału?
Krzysio. Gdzie Krzysiu? No i elegancko.
No, i elegancio, no.
Elo, elo!
Elo.